trzy, dwa, jeden. Siemanko, witam was Graff. O tej dość już późnej porze u mnie. I zapraszam do oglądania. Jak ten koleś był przyraszowany. Ehm, oglądania kolejnego filmiku z mojej serii. Wow. Kem z każdej broni, z każdego karabinu właściwie. Dokładnym. Tak się właśnie zastanawiam, z której strony on wyjdzie. Parę kulek w niego musiałem władować. O, chodź. Wiem, że kurcze tam są. O kurde. Ale by mi się położył. Kurde.
Dead eye.
Dało się. Uch, to była niezła akcja.
Specialist bonus achieved.
I jeszcze paczuszkę dostałem. Kurde! Dlaczego mi ten żołnierz mój cholera jasna wstał? No nic, to będzie już odcinek z cyklu Kem Fail. Niestety. Chociaż bardzo ładnie szło, no szkoda. O kurde, to snajper. No zajebiście bym nawet powiedział, że szło.
Ready up.
Taki miałem plan, podejść do ciebie i ci sprzedać kosę. Za to, że próbowałeś kampić. Uff. Oho, ho. Tutaj się grubo widzę porobiło. Wypadłem ze swojego killstreaka. O matko, jeden kamper kamperem pogania.
Enemy SATCOM spotted.
Ready up.
Seria nieudanych zagrań z mojej strony teraz.
Enemy SATCOM spotted.
Ja pierdzielę, tutaj się można wejść? Nawet nie wiedziałem o tym. Chciałem po prostu sobie podskoczyć.
Pewnie zaraz mi ktoś przyjdzie. Dobra, nie będę kampił tak jak oni. O kurde. Działeczko tam stoi. Szkoda trochę tego. O kurde, zamiast podskoczyć, to nóż mi wcisnął się. Aj, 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 aj. Czemu taki pech? O, jeszcze pies. Kampi ten gościu non-stop tam, tylko stawia statkomy i psy. Patrzcie, zrespiłem mu się. Zrespiłem mu się przy paczce, którą sobie rzucił nieszczęśnik. Dobrze mi się gra, fajnie ich tu cisnę, tylko kurde, szkoda mi tego konstrika teraz, to już się tak rozkojarzyłem to. Szczerze powiedziawszy, już mi tak nie zależy. O Jezu. Podskok nie był dobrym pomysłem teraz. Dobra, trzeba to kończyć, dwa kile. Hmm. Za bardzo się skoncentrowałem. Tu pewnie mi się zaraz zrespi. Nie? Tam jest? Dobra. To by było na tyle. To był mój Kem, pierwszy Kem fail. <laughs> I pewnie nie ostatni. Ciężko mi się jakoś gra z tym A K. Muszę wam powiedzieć szczerze, że strasznie jakoś mało mobilna mi się wydaje teraz ta, bra-, ta broń. No ale nic, będziemy się starać. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, cześć.